Kiedy zwolniono go z TVP, wszyscy myśleli, że to już koniec jego kariery. I on sam także przekonywał, że myślał, że ta fajniejsza część życia już za nim. A jednak życie potrafi nas niesamowicie zaskakiwać. I kiedy właśnie wszyscy myśleli, że u pana Artura Orzecha nie najlepiej, u niego zaczął się najlepszy okres w jego życiu. Przed 60 został bowiem ojcem, a także mężem. A na dodatek niedawno wrócił do telewizji. Jak to się stało, że w ogóle w tej telewizji był? Jak to się stało, że został artystą, muzykiem i dzisiaj również koncertuje? Zdradzę Wam w dzisiejszym odcinku, a także powiem, co dzisiaj u niego słychać, czemu odszedł z telewizji, co mówiono, jaka była prawda, a także dlaczego do niej wrócił, zdradzę w dzisiejszym odcinku, więc serdecznie zapraszam, byście byli ze mną oczywiście, jak zawsze, do samego końca. To bardzo ważne, bo wtedy wiem, że jakoś tam gadam ciekawie, więc sprawdźmy, jak będzie dziś. Artur Orzech urodził się 22 lutego 1964 roku w Jeleniej Górze. I wszystko na początku wskazywało na to, że odda się pracy naukowej, bowiem w 1983 roku rozpoczął studia na Uniwersytecie Warszawskim na kierunku iranistyka. Chciałem zostać japonistą, na iranistykę trafiłem przez przypadek, ale okazało się, że mam słuch i talent do języka, mówił. I potem podjął pracę tłumacza. Pracował m.in. dla Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Przebywał wtedy na studiach także w Afganistanie, a kiedy ukończył je z wyróżnieniem, został asystentem w Zakładzie Iranistyki Wydziału Orientalistycznego Uniwersytetu Warszawskiego. Pracował tam przez 12 lat. Ale już w 1983 roku wraz z Piotrem Klatem założyli zespół Róże Europy. Pan Artur był w tym zespole gitarzystą, a także autorem muzyki na pierwszych dwóch płytach. No i nie było to takie łatwe, bo już wtedy za działalność zespołu otrzymywał groźby. Przed jednym z koncertów podeszło do nas dwóch smutnych panów z bezpieki i zapytało, czy zagramy piosenkę o generale, czyli Kości Czerwone, Kości Czarne z drugiej płyty Róż Europy. Oczywiście chodziło o generała Jaruzelskiego. Gdy odpowiedzieliśmy, że owszem, zagramy, usłyszeliśmy, że jeśli to zrobimy, zostaniemy relegowani z uczelni. Nie ugięliśmy się, mimo że wykonaliśmy ten numer z Uniwersytetu Warszawskiego, nikt nas nie wyrzucił. Ani wtedy nie bałem się konsekwencji mojej decyzji, ani nigdy później. Groźby działają na mnie jak płachta na byka, przekonywał. Ale jednak z Róż Europy odszedł, bo chciał skupić się na karierze naukowej. Po obronie dyplomu na Uniwersytecie Warszawskim dostałem propozycję zostania tam wykładowcą. Uznałem, że kiedy chce się być naukowcem, nie wypada jeździć po Polsce z gitarą w ręku i odgrywać na scenie rockmana. Wydawało mi się to nieetyczne wobec fanów. Decyzji zacząłem żałować już po roku, gdy zaczęło mi tej muzyki brakować. Wszedłem do studia i nagrałem dwa utwory, które uznałem za absolutnie genialne, w przeciwieństwie do szefów rozgłośni radiowych, mówił pan Artur Orzech o swojej karierze muzycznej. Ale od muzyki daleko nigdy nie odszedł. W pewnym momencie trafił do radia.
Podjął pracę w Radio dla Ciebie, a później w Jedynce, a także w Trójce. Ułożył sobie także życie prywatne. Przez 9 lat był mężem Karoliny Kozłowskiej, filozofki, ale para rozwiodła się w 2015 roku. A najbardziej znany chyba pan Artur był z komentowania konkursu piosenki Eurowizji. Jednak w pewnym momencie został z dnia na dzień z tej funkcji zwolniony. Właściwie nie zaproponowano mu, żeby komentował kolejny konkurs, a wszystko było pokłosiem jego decyzji o tym, żeby porzucić program Szansa na sukces. To nie było tak, jak się przedstawia i jak to przedstawiała Telewizja Polska, czyli że nikomu nic nie powiedziałem, milczałem i nie pojawiłem się na nagraniach do tego programu. To pewne zafałszowanie, zdradzał w rozmowie z Plejadą. Jego zdaniem od pewnego czasu prowadzenie Szansy na sukces zaczęło mu ciążyć, bo jak sam przekonywał, kiedyś był współtwórcą tego programu, a później został jedynie prezenterem bez prawa do głosu. Początkowo miałem wpływ na wybór uczestników, brałem też udział w rozmowach redakcyjnych na temat tego, jakich artystów należy zaprosić. Z czasem moje sugestie przestały być brane pod uwagę, a potem po prostu zacząłem dostawać maile z informacją, kto będzie gościem w kolejnym odcinku. Mój wpływ na program był coraz mniejszy, a od pewnego momentu żaden. Moją rolę sprowadzono wyłącznie do prowadzenia Szansy na sukces. Przez ponad 30 lat w mediach naprawdę dużo zrobiłem i tylko występowanie mnie już nie interesuje. Poza tym coraz częściej słyszałem od artystów, którzy przychodzili do Szansy, że robią to ze względu na mnie. To był dla mnie znak, że jednak to, co dzieje się w telewizji polskiej, w sferze informacji i publicystyki, rykoszetem uderza w program, w który zostałem zaangażowany. I sam krytykował telewizję polską wtedy, jako że stała się tubą propagandową. I oczywiście podkreślał, że często wpływy polityczne działały na telewizję polską przez lata, ale nigdy nie było to w takim stopniu, jak za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Nie ukrywał, że ostatecznie z TVP zwolnił się przez Disco Polo. Poprowadził program z Zenkiem Martyniukiem. Stwierdził, że być może sam się czegoś dowie o Disco Polo, bo nie wiedział nic, ale kiedy coraz więcej takich gwiazd miało się pojawiać w programie, powiedział basta. Poinformował, że na planie nie pojawi się już 2 dni wcześniej, ale TVP wydało oświadczenie, że nie zjawił się na nagraniu. To nie odbyło się tak, jak przedstawiła to Telewizja Polska, mówił pan Artur, czyli że nikomu nic nie powiedziałem, milczałem i nie pojawiłem się na nagraniach. To zafałszowanie. Gdyby rzeczywiście tak było, skąd wziąłby się Marek Sierocki? Przechodził korytarzem na Woronicza? Przecież nie wyciągnięto go jak królika z kapelusza iluzjonisty. Produkcja wiedziała, że mnie nie będzie, w związku z czym ściągnięto go niejako na zastępstwo. Mam w posiadaniu dokumenty, z których jasno wynika, że niestawiennictwo się w nagraniach łączy się z karą finansową dla mnie. Ja karę zapłaciłem, co oznacza, że to ja zrezygnowałem ze współpracy z Telewizją Polską, a nie odwrotnie, jak próbowano przedstawić tę sytuację.
Gdyby było inaczej, zgodnie z treścią podpisanego dokumentu, to TVP musiałoby wypowiedzieć umowę, a tym samym zapłacić karę. A więc odejście z szansy na sukces było wyłącznie moją decyzją. Nie zostałem już zaproszony ani do komentowania Eurowizji, ani do prowadzenia festiwalu w Opolu. Nie ukrywał, że chciałby wrócić do mediów, z którymi związany był tak długo, ale nie za wszelką cenę. I najbardziej chciał jednak wrócić do radia, bo jak sam mówił, czuł się człowiekiem radia. Tak więc powrót do normalnej, prawdziwej trójki, w której pracowałem przez wiele lat, byłby zapewne czymś miłym. Jestem na to otwarty, podobnie z Telewizją Polską, przekonywał. W mediach społecznościowych i w ogóle w wywiadach niezbyt wiele mówi o życiu prywatnym. Ze swoimi obserwatorami w mediach społecznościowych dzieli się głównie swoją pracą, ale kiedyś postanowił zrobić wyjątek, bo w jego życiu wydarzyło się coś niesamowicie ważnego. W swoich mediach społecznościowych wrzucił zdjęcie rączki noworodka. Okazało się, że został ojcem, co było szeroko komentowane, bo było to, kiedy pan Artur był już przed 60. Przyznał, że wszystkie do tej pory ważne sprawy nagle jakoś przestały być aż tak istotne. Przyznał także, że jego obecną partnerką jest Mila, o której wiadomo niewiele, bo jak już słyszycie, pan Artur za dużo nie mówi, ale przyznał, że jest także po ślubie. W jednej chwili wszystko, co uważałem za ważne, przestaje być tak istotne. Najlepiej przeżyte 2 lata mojego życia, następne przed nami. Dziękuję, Mila. Ty wiesz, napisał na Facebooku. I zapytany o rodzicielstwo pan Artur przyznał, że faktycznie myślał, że już nigdy ojcem nie zostanie. Przez moment wydawało mi się, że większą część ciekawego życia już mam za sobą. Na szczęście okazało się, że się myliłem. Jestem dość poukładanym człowiekiem i nie lubię, gdy wychodzi na jaw, że nie miałem racji, ale akurat w tym przypadku bardzo się cieszę z mojej pomyłki. Nie dość, że odzyskałem chęć życia, to fizycznie czuję się lepiej, mówił w rozmowie z Michałem Misiorkiem. Niespecjalnie dzielę się życiem prywatnym, dodam wam. Uważam, że ludzie, szczególnie najbliżsi, nie są na sprzedaż, stwierdził, dodając, że raczej nie możemy oczekiwać, że pojawi się na okładce z żoną i dzieckiem. Jak przyznaje, swoje dziecko stara się zarazić miłością do muzyki, ale oczywiście nie będzie mu niczego narzucać, bo wie, że jego dziecko przecież nie musi się, że tak powiem kolokwialnie, jarać tym samym, czym jara się tata. Ale jeżeli jego dziecko chciałoby zostać muzykiem, to już na wstępie odziedziczy kolekcję bardzo fajnych gitar. Nie ukrywa, jak każdy młody rodzic, że życie wtedy zmienia się diametralnie i musimy do tej nowej rzeczywistości się przyzwyczaić. I choć z wielu rzeczy dla siebie rezygnujemy, jest to chyba najmilsza rezygnacja, jaka może być.
Nie ma tu o czym dyskutować. Mam kłopot z tym, żeby w ciągu dnia wyskoczyć na kawę, a kiedyś to było dla mnie zupełnie normalne, dzisiaj bywa wyzwaniem, ale to są radosne zmiany. Cieszę się z tego, że moje życie przewartościowało się. Gdy zostałem ojcem, mój serdeczny kolega Piotr Bukartyk pocieszył mnie bardzo trafną konstatacją. Lepiej późno niż za późno i tego się trzymam, powiedział. W 2023 roku wrócił także do Róż Europy. Spotkał się bowiem z liderem grupy, a że zbliżało się 40-lecie, to postanowili razem zagrać i tak już zostało. Pierwotnie miałem wystąpić jedynie w miejscach, w których nie dane mi było zagrać w początkowym okresie działalności zespołu, czyli w katowickim Spodku czy na warszawskim Torwarze. Szybko okazało się, że większość piosenek z pierwszych dwóch płyt to moje kompozycje, więc łatwo było mi do nich wrócić. W lutym zagraliśmy 3 koncerty, tak na próbę, zdradził Artur Orzech. Przyznał, że odnalezienie się w warunkach scenicznych było dla niego dużym wyzwaniem, ale dał radę. I że dziś jako muzyk Róż Europy chciałby dotrzeć także do młodszej części społeczeństwa. Mam wrażenie, że do dzisiaj na nasze koncerty przychodzi wiele osób chcących sprawdzić, czy Orzech nie kłamał, mówiąc, że komponował utwory dla Róż Europy i czy rzeczywiście potrafi grać na gitarze. I widzę po ich minach, że po dwóch, trzech piosenkach nabierają do tego przekonania, powiedział. A po 5 latach przerwy pan Artur w tym roku znów komentował Eurowizję. Wrócił także do szansy na sukces. Ze strony szefostwa TVP usłyszałem dwa pytania. Po pierwsze, czy skomentuję w tym roku Eurowizję? Odpowiedziałem, że tak. Trudno było odmówić, skoro połowę mojego życia zawodowego poświęciłem na Eurowizję. Padło też pytanie, czy wrócę do szansy na sukces. Też wstępnie się zgodziłem, powiedział wtedy. A dziś już ponownie możemy go oglądać na naszych telewizorach. I choć wiele osób mogłoby nawet nie wiedzieć, jak pan Artur wygląda, jego głos chyba jest nam bardzo dobrze znany. Bardzo się cieszę, że pan Artur dzisiaj przeżywa, można powiedzieć, drugą młodość. Wrócił do wszystkiego, co kocha, życie prywatne mu się poukładało. Jak widzicie, zwrot życiowy może się w każdym wieku pojawić. I nie chcę, żeby to zabrzmiało, jakby pan Artur miał 95 lat i już to było jakieś nie wiadomo jakie osiągnięcie. Bo młodzi jesteśmy na tyle, na ile się czujemy, a pan Artur wygląda na młodzieniaszka. Bardzo się cieszę, pozdrawiam pana Artura, a was zapytam jak zawsze, czy wiedzieliście, jak wyglądało jego życie, że był i jest muzykiem, że był naukowcem, a także jak postrzegaliście jego odejście, a także powrót z telewizji polskiej. Czekam na wasze komentarze i pamiętajcie, że chętnie odpowiem na te ciekawe, więc do zobaczenia w sekcji komentarze, moi drodzy, i oczywiście w kolejnym odcinku. Pozdrowienia dla pana Artura i dla was gorące. Trzymajcie się ciepło, pa!